Cześć, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam na mój kolejny filmik. Dzisiaj będą stylizacje. Jestem za tym, żeby po prostu używać takiej szafy kapsułowej, takich ciuchów basicowych, które można łączyć z innymi, jak również, kochani, będą się też nadawały do różnych pór roku, nie tylko do jednej. Także jeżeli macie ochotę zobaczyć, co dzisiaj tam wyczarowałam, no to zapraszam serdecznie. Przy okazji też, jeżeli możecie, to zasubskrybujcie mój kanał, będzie tego więcej, jeżeli Wam się oczywiście spodoba. No i zostawcie jakiś ślad po sobie w formie komentarza, serduszka. Po prostu przywitajcie się też ze mną. Ja się z Wami witam. No i co? Zróbcie sobie kawkę, herbatkę. Ja sobie chyba mm, zaraz naleję wody przygotowanej z cytryną, bo ostatnio piję znowu. No i co? Do tych stylizacji użyję tylko jednej pary butów, tej z iTaobuy. Ci, co oglądają moje filmy, to wiedzą, o co chodzi. Na iTaobuy, to jest chińska platforma, są dostępne markowe rzeczy, ale naprawdę <laughs> w bardzo dobrych cenach. Żeby nie przepłacać w sklepach, nie ma sensu. Wszystko jest to samo. No, ale nie będę się już na ten temat rozgadywać. Dzieciaki teraz poszły sobie dzisiaj do Candy Shop, więc za chwilę wrócą i będę podstawiała głos, bo wiecie, jak sobie tu oglądają telewizję, no to nieraz jest muzyka i po prostu to jest copyright, a nie chcę gdzieś tam się narażać na no, zabranie praw autorskich. Dobra, nie mogę się wysłowić. Okej, no to jeżeli macie ochotę, to zostańcie. Pozdrawiam Was serdecznie. No i życzę miłego dnia i miłego oglądania. Także widzimy się za chwilę. No słuchajcie, pierwsza moja stylizacja, cała w błękicie, kochani. Tak jak mówią, kobieta w czerwieni, to ja teraz w błękicie. E, bardzo mi się podobają te szerokie spodnie. Do tego y, będę się opierała tylko na tych butach, sneakersach z Adidasa. Bardzo modny kolor. Torebka z Chanela, też można ją kupić na iTaobuy. Tutaj jest druga torebka, ewentualnie jakbyście chcieli. To akurat dostałam od mojego syna, to jest torebka z Guessa. Sweterek jest, kochani, z Doroty Perkins, którą też bardzo lubię. E, oczywiście włosy muszą być zrobione, żeby nie było, bo ja mam nieułożone. Najlepiej to sobie jakoś, wiecie, pokręcić te włosy. Patrzcie, jak fajnie ta torebeczka mała wygląda. Ona też do wszystkiego pasuje. Taką sobie wybrałam w takich kolorach, żeby mi do wszystkiego pasowało. No, uważam, że spoko stylizacja. Tutaj nie ma zim, ale płaszczyk taki jesienno-zimowy. Teraz lepiej się czuję, kochani, w krótszych płaszczykach, no ale jeżeli mam obcasy, to fajnie wygląda. I teraz pojawiam się i znikam.
Teraz jest taka propozycja, dołożyłam sobie korale i marynarkę. Także w takim zestawieniu też to fajnie wygląda. Szkoda, że nie mam płaszczyka dłuższego, takiego jesien-, jesienno-zimowego. Może sobie kiedyś sprawię. Spodnie są o dużo za długie, także one idą do skrócenia. Tutaj jest propozycja następna, ale dodaję sobie, kochani, golfik. Bardzo lubię taki siwy, w kolorze siwym, taki jasny, szary. Fajnie. Taka moja propozycja. Moja mama też lubiła szary, bardzo lubiła. Chyba mam to po niej. No, naprawdę. I następna rzecz, to właśnie dodałam sobie teraz e, tą marynareczkę. Fajnie to wygląda, powiem Wam. No i co tam jeszcze? Także naprawdę można, nie trzeba dużo ubrań, żeby fajnie wyglądać. No, wszystko pasuje, wszystko pasuje. Muszą być odpowiednie tonacje, odpowiednio dobrane kolory i biżuteria ewentualnie. Wiecie, do tego też pasują złote dodatki, czy tam srebrne, co tam lubicie. No, także tak wersja z płaszczykiem, też fajnie. Do tego makijaż taki sobie zrobiłam burgundowy, ale to jeszcze nie jest burgundowy prawdziwy, jak robię. Nie, nie miałam czasu, bo przy dzieciach się po prostu nie da. Tak, tutaj y, ta sama wersja, ale spodnie zmieniłam. To są akurat leginsy, ale ja zawsze nosiłam spodnie takie dzwony. Y, ale w tych leginsach byłoby fajnie, tylko że one są bardzo cienkie.
No i moi drodzy, wynalazłam sweterek sprzed lat, nie wiem ile ten sweter ma, taki beżowy, fajny z Primarku i bardzo się dobrze w nim czuję i teraz dodałam okulary z Temu i naprawdę świetnie się prezentują, bardzo lubię te okulary. Także taka stylizacja jeszcze.
No słuchajcie, moje drogie panie i drodzy panowie, bo panowie też mnie oglądają. Przychodzę tak na koniec, jeszcze takie zrobić podsumowanie. Jak widzieliście, wykorzystałam tylko jedne, jedną parę butów z iTaobuy, te sneakersy Adidasa i torebeczkę Chanela. No, w sumie to dwie torebki, bo jeszcze tą z Guessa od mojego syna, co dostałam na urodzinki. Oczywiście możecie sobie dowolną, dowolne buty zakładać. Tam też na obrazku Wam pokazałam, że można też sobie taką wersję bardziej jeszcze elegantszą. Ja chciałam tak bardziej sportowo elegancko.
Chodziło mi bardziej o kolorystykę i chodziło mi o to, że wystarczą tylko jedne buty i można naprawdę wiele stylizacji sobie stworzyć. Może nie są to jakieś z najwyższych półek i tak dalej, ale kochani, no chodzi o to, żeby bawić się modą, żeby też tego domu tak nie zagracać. Ja kiedyś, to wiecie, potrafiłam mieć, nie wiem, trzydzieści czterdzieści torebek. Tak, miałam takiego hopla, miałam taki zakupoholizm, nadal z tym jeszcze walczę, ale tu też nieraz, wiecie, współprace się jakieś trafiają i kochani, po prostu dostaję to za darmo, tak? Tylko do przetestowania. Więc tak też było w przypadku e, chociażby tych e, sneakersów czy tej torebeczki. E, także można naprawdę świetne stylizacje sobie stworzyć. iTaobuy ma ogromny, szeroki asortyment. Sami sobie zobaczcie. Zostawię Wam tu linki w opisie pod tym filmem. Tam pierwszy link to będzie do tych markowych, tylko markowych rzeczy typu Dior, Chanel, Balenciaga, Louis Vuitton, Yves Saint Laurent, Adidas, Nike i tak dalej, i tak dalej. A drugi link będzie do iTaobuy, ale do pozostałych rzeczy takich markowych, ale nie markowych, wiecie, typu Dior, tylko innych marek takich własnych. No i kochani, tam też znajdziecie wszystko, wszystko pod tym drugim linkiem iTaobuy będziecie tam mieli do ogrodu, do domu dekoracje, dla kotków, dla piesków, narzędzia, dla mężczyzn, dla kobiet, dla całej rodziny, wszystko tam jest. Następny link, jaki Wam podam, to Telegram do iTaobuy. Warto też sobie zainstalować, bo tam się ludzie wymieniają różnymi promocjami, linkami do, do różnych produktów, zdjęciami produktów. Tak samo też się to tyczy Discorda. Też Wam zostawię link. Warto sobie te rzeczy zainstalować. Jeżeli jesteście tacy operatywni na social mediach, to warto takie rzeczy mieć, bo naprawdę można takie deale robić, że ho, ho. Super zarąbiste. No i co? Także pokazałam Wam dzisiaj takie mm, moje własne, moją własną inwencję twórczą, jak to mówią. Lubię bawić się modą, lubię bawić się kolorami, lubię takie eksperymenty sobie właśnie robić. Ym, lubię makijaże burgundowe, kochani. Jesienią to właśnie, ale nie miałam dzisiaj takiego typowego burgundu. Po prostu nie mam akurat w tym momencie, muszę sobie kupić cień, bo kiedyś to właśnie jesienią, zimą to burgundy sobie używałam i dobrze się w nich czułam. No ale teraz już twarz coraz starsza i tak dalej. Ja już tak pielęgnacji nie używam mocno jak kiedyś. Yy, tak szczerze mówiąc, to jakieś tam kremy z Ziai, Takie tanie kremy, ale w miarę z dobrymi składami. I powiem Wam, że moja cera mi tylko dziękuje za to. Także im mniej tapety, tym lepiej na twarz, bo wtedy ta skóra nie jest taka starzejąca się szybko, więc i do tego jeszcze dobra dieta. No, u mnie z tą dietą to jest różnie, ale chodzi o to, żeby cukru też dużo nie jeść, bo yy, niestety jak ktoś bardzo dużo cukru wcina, słodkości, to szybciej się też starzeje skóra i zmarszczki się pojawiają i różne takie, wiecie, cienie i to i tamto. No dobra, no to nic. Uciekam. Życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia, wieczorku, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Żebyście się za bardzo nie przepracowywali, żebyście korzystali z tego życia całymi garściami. Teraz taki mamy zwariowany ten czas. Zajrzyjcie sobie do, na te linki. Macie dwadzieścia procent, minus dwadzieścia procent zniżki dla tych nowych użytkowników, którzy sobie zainstalują też apkę na telefonie, ale też na komputerze. Po prostu jak sobie założą konto, to dwadzieścia procent zniżki macie za te swoje pierwsze zakupy. Także korzystajcie tam z kuponów, kupony przesyłkowe, że, i, i zamawiajcie małe paczki. Wtedy unikniecie jakiegokolwiek cła. Dobra, dzisiaj się z Wami żegnam i życzę wszystkiego najlepszego. Pa, pa, kochani, pa, pa.